Burmistrza powinna cechować szybkość działania oraz odwaga do podejmowania trudnych i często kontrowersyjnych decyzji.
Od przyszłego burmistrza oczekuję, że doprowadzi do tego, że ruch turystyczny powróci z powrotem do śródmieścia Bochni.
Powinien być osobą, która zadba o pomysły młodych ludzi oraz o rozwój wydarzeń w naszym mieście.
Bochnia potrzebuje dobrego gospodarza, kogoś, kto szuka zgody z każdym.
Ktoś, kto ma pomysł na Bochnię i energię, żeby go zrealizować.
Powinien być profesjonalistą, menadżerem, kimś, kogo głos odgrywa znaczącą rolę w danej społeczności.
Szanowni Państwo, nazywam się Wojciech Zastawniak i kandyduję na burmistrza miasta. Bochnia szansą dla wszystkich. Wykorzystaj tę szansę i zagłosuj na mnie szesnastego listopada. Zrealizujmy wspólnie ten cel, bo Bochnia to Ty.